Głosem literackim, czyli mieszaniną różnych, różnych utworów. A wy musicie po prostu wypisać, jakie to są utwory. Są to utwory ogólnie znane, także nie powinniście mieć żadnych kłopotów. Gotowi? Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę. Kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem, my ze spalonych wsi, my z budujących miast zbudujemy nową Polskę. Zbudujemy taki świat, w którym wszystko będzie lepsze. Gdzie bursztynowy świerzop gryka jak śnieg w drogach, gdzie panińskim rumieńcem dzięcielina pała. A wszystko przepasane jakby z tego szos miedzą pól złoconych. Na niej z rzadka ciche grusze siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. I widziałem wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Już z żołnierza masz zająca. Siedzi zając na drzewie, ludziom się dziwuje, czemu żaden z nich nie wie, gdzie się szczęście znajduje. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał, jakieś wojsko pędzi drogą, a wóz znajomy na przedzie. Skoczyły dziadki i krzyczą jak mogą. Tato! Ach, tato nasz jedzie! I pędzi, i wali, i bucha, buch, buch! A tych wagonów jest ze 40 lat minęło, jak jeden dzień. Nie jednym się już dały we znaki. Strach wasi? Nie. Zażyj tabaki. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie, gdy związek nasz bratni ogarnie ludzki ród? Głęboka studzienka, głęboko kopana. A nad nią stary Budrys, trzech synów tęgich jak sambor Litwinów na dziedziniec wywołał i gdańskiej wódki wytoczył ze lwa pół beczki. I rzecze, skąd wracali Litwini? Z nocnej wesołej wycieczki, po ten kwiat. Po ten kwiat czerwony, skoro przyszedł na to czas. Tu przerwał, lecz ruch trzymał. Wszystkim się zdawało, że Wojski wciąż gra jeszcze, a to z powagą się na nos kapie. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, raz jeszcze się dźwignął na boku. Ja muszę! Tam na mnie czekają! I upadł w ostatnim krwotoku. I skonał. I nie mam żalu do nikogo.